Uuu! Tomuś. Zajebiście silna była, co? Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Jeszcze! Jeszcze!
Czekaj! Czekaj!
O. Jest Benny. O, Benny.
Hi. Kręcisz?
Nie.
Kręcisz?
Nie.
Benny jest tutaj przewodnikiem bardzo dobrym na kampie Faster. Znamy się już drugi rok i zawsze daje mi znać, czy warto przyjechać na, na to łowisko, jaka woda jest i tak dalej. Łowi mega duże sumy.
No nie, nie chcę powie- mówić, ale macie takie same rekordy.
Takie same rekordy, dwieście sześćdziesiąt i dwieście sześćdziesiąt Benny, który siedzi tutaj kilka lat już, ale on ma do tego jeszcze pełno dwieście pięćdziesiąt i różnych dwieście czterdzieści, także super ryby łowi.
Mamy dwieście sześćdziesiąt i on ma dwieście sześćdziesiąt. Mm. No, Andy jest niesamowicie wyposażony. Kemp, pierwsza klasa. Wszystko z najwyższej półki.
Po austriacku.
Na pomoście mamy prąd, szlauf z wodą do umycia, łódki po sumach.
I cały sprzęt potrzebny.
Tak. Tam mamy sklep Andy'ego. Świetnie wyposażony. Wszystko można dostać, co potrzebne jest tutaj przy połowie sumów, sandaczy i oczywiście tuńczyków.
Tomek, to jest pra- prawdziwy kamp, prawda?
Tak.
Taki... O.
Zobaczcie, ile tu jest kwoków.
Kwoki.
Oczywiście już nie działają na padzie, bo przekwoczyli wszyscy, ale, ale tu jest cała,
No Benny mówił, że jak kwokniesz, to duża ryba ucieka.
cała historia kwoków. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty kwok, yy, rok.
Kwok. <laughs> Dobrze, dobrze.
<laughs> e, kwoki takie duże, bo były duże pewnie łodzie. Żeby wysoko było.
Ale i kurczę, nowe tu widzę kwoczki.
Tak, jest
Wystrugane.
sklep, w którym wszystko możesz kupić.
Potrzebnego oczywiście, bo to wiesz, twisterków na konie tutaj nie uświadczysz.
Co ci zabraknie?
<laughs>
Pewnie nie.
Czy kleniowych przynęt. A to jest miejsce spotkań wieczornych przy piwku lub winie.
Tam u góry będziemy nakręcić.
Nakręcimy wszystko, bo zdjęcia są niesamowite.
Mi się zaparowała kamera.
O, i Andy jeszcze kiedy trochę więcej kilogramów nosił, bo teraz jest chudszy, ale ale ryba gruba.
Różnica temperatur.
Bardziej niż on wtedy.
Tuńczyki.
Tak, tu zaraz dojdziemy. Piękne ryby.
Wer hat große?
O, i tuna. To cel następnej
Ile?
Czy nie, czy, czy zrobiłeś dużą rybę na ten?
wyprawy.
Peter jest...
Ist zwar Big fish.
Peter.
No i sandacze, po które też trzeba by było tu przyjechać. Uff.
Boah, bist du mal.
I całodobowy monitoring pomostu.
Ist gut Foto.
Good photo.
Zostawia się tam cały sprzęt, wędki, wszystko, kamery. No i idziemy do drugiej sali, gdzie mamy piękne zdjęcia również. No i jak to na takim kampie bywa, musi być sumek. Leży na razie. O, ruszył się trochę. Leży pod kamieniem. Kurczę, nieaktywne są dzisiaj to. Nie wiem, co my zrobimy, żeby je wywabić. No, Andy startował w zawodach wędkarskich wysokiej klasy specjalista w połowie wszelakich ryb. Okej.
Rękawiczki tylko jeszcze na szybko masz.
Ja mam jedną rękawiczkę.
Lewa, prawa, dwie, dobra. Ty masz swoje. Na kostkę weź.
Mhm.
Kawałek tu włącz, kamerę jest włączona. Jeszcze
Chodź, szybkiego pomysł zrobimy.
Ale widzisz, on nie może, nie może ten, wiesz, to może odwróć, niech on nas trochę pociągnie, wiesz, pod ten, pod prąd, on się zmęczy, wiesz?
Ale się wkurzył, patrz, go trochę podciągłem.
Tak.
Patrz. To jest ryba na dwieście pięćdziesiąt.
Matko święta.
Mamy kolejnego smoka. To jest ryba na...
Może? Może być lepiej? Nie! Boże! Ciągnij, ciągnij.
Widziałeś?
Dawaj go jeszcze tutaj tak. Będziesz go musiał podebrać, bo to jesteś mistrz. Może on nas pod górę, pod górę niech on ciągnie.
Ale mocny jest.
Wiesz co, może, słuchaj, wiesz co, on będzie nas, jak będzie nas ciągnął tak pod łódką, to on odpoczywał. Odpuść go, odpuść, odpuść go.
Jezus, ale...
Dawaj. Zmiana? Dawaj. Trzymasz?
O, z tej strony się nakręcę. O Jezu. <laughs> Masakra.
Ale meta.
Mocniej, co? Ja wiem, że to jest rekord. Spokojnie, wiesz, musimy dziesięć minut dłużej i tyle, no. Spokojnie, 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 zobaczymy też idzie.
Ja wyjmę ten filmik?
Nie, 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 jeszcze on nie jest gotowy, co ty? Uważaj teraz, bo ci pójdzie na tam, nie
Kurwa, mamy jakiś... Jakiś ten... Zielony kurwa ten. No to są przecież. No są!
Proszę cię, kurwa.
To są maseczki tutaj przecież, złapał ten.
Jakiś korzeń tu, kurwa, co to jest?
Patrz, bu, bójką.
Dobra, dawaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, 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 dobra. Jakiś korzeń nie płynie, dobra.
Mm.
Myślałem, że wiesz.
Wiem, to jest na zewnątrz, żeby wiesz, kotwicą nie przewieźć.
Ładnie. Ja muszę odpłynąć.
Musi odsuń, odsuń, odsuń. Nie, jeszcze jedzie. Nie, delikatnie go Tomek, bo to jest dużo, bardzo duża ryba. To już jest na ple, tak, jest rekord.
dwieście sześćdziesiąt pięć na pewno.
Dobra. No.
To ja nie, mo nie, mo nie mogę ten kręcić za wystawy, to ja się pokażę jeszcze, bo to za dużo
To już tak, zostaw to, bo... Tak. Co? To, tak, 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 niech on... Mhm. Metr kopca.
Nie, nie działa.
Uważaj na ten. Jest? Poczekaj. Odpiąć kotwicę. Tak, odepnij kotwicę. Trzymasz go? Trzymaj. Kurwa, gdzie jest ten ten? To jest, dobra. Trzymasz go? Nie jest taki duży. Jak nie jest duży Tomek? Poczekaj, daj. Ja już zaraz wyciągam. Poczekaj, poczekaj, go? Co? Tak, czekaj. Ci pomogę, żeby to jest duża ryba, bardzo.
Jedną ręką chociaż.
Czekaj, poczekaj, czekaj, czekaj, nie mam tu. Dobra. Woo! Ja! Woo! Wiesz co, on teraz mniejszy mi się wydaje, ale...
Ale kurwa.
Ej, nie wiem co to jest, co to było.
Ła! Piotrek, do kamery.
Strasznie silny był. Woo! Masz. Już?
No.
A widzisz, dwieście trzydzieści dwa centymetry tutaj jest. dwieście trzydzieści dwa. Ale zajebiście silna była ryba. Większy mi się wydawał. No ale mniejszy też ładny.
Nie no, mały.
Wow, co ty się tam? Dziubiesz mnie. Ona nie jest odwrotna. Uuu, to cześć. Mamy szczęśliwą trzynastkę. I również szczęśliwą czternastkę. Romek, powiedz, a szczęście na czym jeszcze polegało?
A szczęście o, polega na łowieniu sumów, które jest równie skuteczne na haki bezzadziorowe, okazuje się, a może czasami uratować zdrowie. Przy podbieraniu dużego suma, o, zaraz po, muszę zdjąć kurtkę.
A, musisz zdjąć kurtkę chyba.
Dzięki temu, że zastosowaliśmy haki bezzadziorowe, udało się opanować to bez wizyty u lekarza.
No i tylko delikatny, delikatny ślad został, tak?
Delikatnie.
A tak?
Oczywiście siniak był trochę większy, ale nic się więcej nie stało.
No, ale szczęście było, kurczę, słyszałem jak krzyknąłeś, hak po, po kolanko, bity w łapę.
Szczęście niesamowite.
A ja mówię, spokojnie, mówię, bez zadziory.
No, to, to nam uratowało wyjazd.
No, super, super.
Bo był to początek i by było strasznie niemiło.
Uważaj na te drzewa, żeby ci nie poszedł w drzewa. <laughs> Maciora? Ale widzieliście go już?
Duży. A jaki gzoga? Bulki. Oj, oj, oj. O kurde, jaki ryj. Ale pięknie.
Koniec ogona ma tu, dobra. Ile? Masz już? Tomek dwieście pięćdziesiąt dwa centymetry.
dwieście pięćdziesiąt dwa.
dwa tysiące szesnasty. Znowu z Piotrem po dwóch latach. Nie, co bądź nie pobijamy rekordu, bo rekordem jest dwieście sześćdziesiąt centymetrów.
Ale, ale jest blisko, dwieście pięćdziesiąt dwa.
Ale jest blisko, mamy znowu piękną rybę, dwieście pięćdziesiąt dwa centymetry. Jesteśmy mega zadowoleni. <laughs>
No, zaczyna, dobra, dobra.
To co, dzisiaj ostatni dzień, tak?
Tak.
Będzie szczęśliwy jak dwa lata temu?
No zobaczymy. No, na razie wyjazd bardzo udany. Złowiliśmy cztery piękne ryby, sto pięćdziesiąt, dwieście dwa, dwieście trzydzieści dwa i sto pięćdziesiąt dwa, także
I dwieście pięćdziesiąt dwa, kolego, kolego.
dwieście pięćdziesiąt dwa.
<laughs>
Za dużo tych dwójek chyba. Także jest wyjazd mega udany.
No.
Dzisiaj ostatni dzień, jeszcze szansa na pobicie rekordu.
Rekord dwieście sześćdziesiąt.
A rekord dwieście sześćdziesiąt dwa lata temu.
No, a dwa lata temu z Arkiem.
Razem.
No, z Arkiem, z Arkiem.
Razem byliśmy w trójkę.
No, w trójkę, ale to z Arkiem, z Arkiem, Arkiem. Ja wtedy wypoczywałem pięknie, ale no jest co pobijać i tyle, no.
Z Arkiem. Ale złowiliśmy rybę dwieście trzydzieści dwa, która była tak silna, choćby miała trzy metry. Myśleliśmy, że mamy...
Nie no, rekord, no już.
Myśleliśmy, że to <laughs> rekordowa ryba.
Albo jesiot.
Także ryby na padzie są mega, mega, mega mocne, także...
Patrzcie się w ten.
Jest git.
Jest chujowo teraz już.